Słuchajcie, a w ogóle chciałem zapytać też twojego taty właśnie, bo wiesz, mało o nim dzisiaj jest, a on, on jest tutaj najważniejszy. E, jak to jest, że chciał pan być taki sławny i w ogóle, a teraz nazwisko Murański kojarzy się ze wstydem i z obciachem, co? Jak to jest? Bo e, dzieciaki teraz mówią, jak dawniej się mówią, nie świruj Pawiana, a, a teraz już. się mówi nie świruj Murana po prostu. i Zapraszamy pana Jacka Murańskiego na scenę, damy okazję wypowiedzenia się jemu. Ło kurwa to jest, jest. wejście smoka, na to wszyscy czekali. To jest chrzest w uniwersum, to jest chrzest w uniwersum. Panie Jacku, proszę wziąć mikrofon od Mateusza. Trzymajcie go, trzymajcie Tutaj, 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 tutaj. Panie Jacku, Panie Jacku. A, na kolana, do, na kolana Mateusz, ty będziesz leżał za tydzień. Pan Jacek, wkurzona mina. Dwóch na jednego. Raz, raz. To może tak, bo od Huberta bym zaczął. Hubercie, z racji młodego wieku, no masz tak? prawo nie mieć doświadczenia życiowego. Ale żeby aż tak doświadczenia nie mieć, no to sobie nie wyobrażam. A bo... co się stało? Co zrobiłem źle? Chwileczkę, jeszcze nie, nie doprecyzowałem myśli. Nie możesz przerywać mi po 10 sekundach, od chociaż 30. Otóż, Wojtek, wzięliście sobie na twarz, jako twarz, bo to jest twarz federacji, jako tutaj frontman chłopaka, który ma prawo nie mieć przygotowania, Prawnego, ale na etapie wiedzy takiej ogólnej, żeby nie rozróżniać postępowania w sądzie cywilnym. Jeżeli jest rozwód, to gdzie, jak, jakiego sądu idziemy? Jeżeli jest nabycie spadku, do jakiego sądu idziemy? No to jeżeli jest sprawa, o której tutaj mowa, no to ten chłopak porównuje sprawę. O naruszenie i o odszkodowanie z tytułu bezprawnego wykorzystania wizerunku do sprawy, do, do konfidenstwa, chłopcze. E, a w którym chłopcze, momencie ja to porównałem? No to, proszę no to mi sobie zrób sobie research. Nie, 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 proszę mi wskazać, bo ja czekam na, na to. Na początku rozmowy, ale co to, to ja, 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 ja ciebie jest nagranie, to sobie sobie odtworzysz. Ale ja nic I, nie i Zobaczysz i wtedy się zapłonisz wstydem. Słuchaj, właśnie I trzeba rozróżnić do krainy. Wiedz, ale tańcuła nie mi nie przerywaj! Ta, nie, bo to się przeze, bo przeze mnie przejebamy. nie przebijesz. Nie zejdą. Tańcula, nie przerywaj! Nie przerywaj. Impostacja głosu na poziomie wiesz, para dokumentu, więc przez, nie przebijesz się przez aktora teatralnego. To tyle. Dobra, więc no. sza. Do ciebie. Dołócz się, bo ty nie jesteś zły chłopak i masz nawet, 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 nawet masz, ja ci powiedziałem, nawet, nawet masz pewne inklinacje, no, Kubą Wojewódzkim to nie będziesz, ale masz. Okay, ale, to ale to nie, nie skupiajmy się to nie na Hubertach, to jest dla mnie huber... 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 bardzo huber... Huber... to jest dla mnie bardzo istotne, bo co do zasady, no trzeba jednak edukować to społeczeństwo, spełniacie też jakąś, jakąś, w jakimś sensie spełniacie... E... Jakieś formy przekazu społecznego, więc nie można tym młodym ludziom, który, przede wszystkim młodym ludziom, którzy Was oglądają, mieszać tych dwóch bytów. Czym innym jest postępowanie, dlatego Piotruś, prokurator Szyliga, bo straszył Piotka Piechowiaka postępowaniem prokuratorskim, zarzucając, pomawiając go, żeby... Bo, ale gdzie jakiś pomawiać. papier jest? No ale są gdzie na to Skriny są, kurwa, no skriny są. Za, pomaw, zarzucając, strasząc go prokuratorem i pomawiając, że Piotrek za kancera. tym, go zatruł. A czym innym jest postępowanie, wzywające do zaprzestania, czym innym jest wezwanie, na które, które się tutaj powołujesz. Uwaga, wezwanie z kancelarii do zaprzestania naruszania godności... Ale ja to Proszę. przeczytałem. I co, i tutaj to, i to, i łączysz te dwa byty? Ja to nie. Ja to, A ja, najpierw trzeba ja, ja tą godno zmieć w ogóle, nie, żeby ale jej bronić. To po pierwsze. Ja nic nie co, o powiedziałem o kolonistwie. Powiedziałem, przeczytałem nawet, że jest to wezwanie. Pensula, naruszasz wszelkie granice i za to. Ja, ja naruszam wszelkie granice. Znaczy tak, powiem Ci tak. Najchętniej bym się z Tobą rozliczył barterowo, ale w sumie najbardziej Ale boli, nie macie z mi ta więc nie Najbardziej W jaki sposób? W jaki sposób? Bo nie rozumiemy tego. Wypuśćcie nas do klatki, to zobaczysz. Najchętniej, ale. Ale e, w związku z tym, że posiadasz jakiś majątek, o. to e, dolegliwe dla Ciebie będzie, jeżeli za swoje słowa będziesz płacił, bo rozumiem, że 560 tysięcy jednak tak nie wy... Nie Niech pan da od numer razu. telefonu teraz blisko. To dolegliwym będzie dla Ciebie poniesiesz najlepszą no, możliwą proszę, gdyż numer telefonu wysyłoby od razu i będziesz, to z głowy, no. będziesz dolegliwie karany, będziesz jak salami krojony ja, za... do końca swojego życia. Tyle. Jeszcze coś? Ale wie pan co? czego yy, nie plus jest plus, raz raz ty mnie, tylko mnie, To jest, to jest mega nie fair, plus. bo ja nikogo nie porównałem do żadnego konfidenctwa. Powiedziałeś, no posłuchaj, ale słuchajcie, nie skupiajmy się na Hubercie. Skupmy się na zawodnikach. Ale nie, nie, nie skupiajmy się na Ale panie Radku, nie skupiajmy się już na Hubercie, tylko na naszych zawodnikach. Mieliście dobrego frontmana, dojrzałego życiowo, czyli tego pana, pan, pan, pan jak on... Mówi, nie skupiajmy się pan na frontmenach, już. Tak Dobrze, rozmawiajmy, proszę. Nie, pan nie pan tu szanuje. To, szanuje. szanuje, szanuje. Że to, że nie mówmy dajiecie, nie o nie tym. Już. To, no ale zmiejmy tę Niech on szanuje pewną konwencję, więc albo jesteś merytorycznie przygotowany, albo nie wypowiadaj słów. O których pojęcia, znaczeniu nie masz istotnego. Które, które słowo powiedziałem? Nie, okej, okay. chciałbym poznać to słowo. No już powiedziałem, no to starczy. No. Nie. Dobra. E... Dobra, teraz ja mam jedną <Douglas> <ALEX> rzecz. sprawy. A dlaczego, dlaczego, a dlaczego, a dlaczego? Bo nastąpiło, nastąpiło. Tato, nastąpiło, tato oddaj mi ten mikrofon, Tato, tato oddaj mi ten tato. mikrofon. Tato. Nastąpiło przeinaczenie, jeśli chodzi o słowo Torida. Ja nie jestem z Zabrza, oh. ja nie jestem z Zabrza, więc mam prawo nie wiedzieć, ja się mogę z tymi chłopakami w wielu sprawach nie zgadzać, ale się musimy szanować, to jeżeli mi, zweryfikowani, dobrzy ludzie, tak samo jak, się, jak, jak dlaczego nie wziąłem walki z Jongmenem, ponieważ Jongmena szanuję, nie dlatego, że się identyfikuję z Legią, tylko dlatego, że go szanuję. Bo jest szanowany w środowisku, które ja szanuję, wtedy Teddy Boysach i w Żylecie. I to są pewne zasady. Nie mam w sobie pokładów niechęci do jągmena, tak samo, tak samo jak nie mam w sobie pokładów niechęci do chłopaków storidy. I tyle. A jeżeli przeinaczenie, to właśnie stąd przeinaczenie. Czeski błąd. Czeski błąd. Natomiast w przeciwieństwie do tańculi umiem czytać papiery. Przyjąłeś na live'a mimo ostrzeżenia... Mimo ostrzeżenia przyjąłeś na live a, a wy z na konferencję. Człowieku, wracajcie z się do mnie, takimi ludźmi, bo tam jesteś taki tam, jak oni! I teraz, teraz bo muszę to powiedzieć. Nie pozdrawiam. pozdrawiam. Wejście już dziadkowi tele, wejście mi już Zostałem zobowiązany. Bo zaraz wejdziemy na serce. Mu kropelki. Zostałem zobowiązany przez ludzi na z I Przepraszam, przez ludzi z zabrza. Żeby wyrazić teraz od nich, masz od ludzi zabrza za to, że przy, mimo ostrzeżenia przyjąłeś sportowego podległego Ale ty z tym człowiekiem na przyszedłeś Otóż na konferencję po twoim ochroniarzu. Mijam w Dobra. ciebie w imieniu Jesteś frajerem! Tańcula, jesteś, jesteś, jesteś frajerem! Panowie, następny. Oba, to jest! nie Sienielicz, mojej drodzy, nie liczyć Przekażmy mikrofon Mateuszowi. Panowie, zaczynamy. A wreszcie, Tata oddał mikrofon. I teraz mam pytanie.